I think something's coming.
Mama! Ale można z prądu wyłączyć. Misiu!
Oh, thank you.
Weźmy go.
Something's not right.
Na barana.
We need to find your mother. What? She's not here.
Nic nie ma. Wchodzimy.
Oh, what is this?
Co to jest? A! Mamy tam światło na dole. No do. Co to jest? Jakiś dom?
A playhouse? What's that doing here?
Witam. Z tej strony Manaick i znów wraca sobotni horrorek po jednotygodniowej przerwie związanej z nawaleniem sprzętu. Ostatnio wydostaliśmy się z naszego domku przez rurę, która nie do końca powinna chyba być przeznaczona do transportu dzieci i znaleźliśmy się w tym dziwnym miejscu z tym domkiem.
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
Dobra, czyli mamy miśka tutaj do środka wrzucić. Działaj, miśku. Miśku, o, dzięki.
Whoa, look at this place.
Okej, mamy łóżko, mamy obrazki. Jakieś obrazki z płaczem. To wygląda trochę jak dom w ogniu.
Listen. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door. There must be a way to open it.
Mama.
It seems like these are connected somehow.
Co my tu mamy? Coś ciekawego tu znajdziemy? Misiek nam tam wchodzi. Trochę zabawki. Znaczy trochę zabawki, zabawki. Trochę duże.
Maybe it requires some sort of key.
No.
Is there anything we can use?
Zaraz. Chwileczkę. Gra nam tu podpowiada. A, miałem nadzieję, że tu wejdziemy, żeby tam to otworzyć. A, możemy otworzyć. Trochę wystarczyło podejść. Ciekawy domek swoją drogą.
No, spróbujmy to wrzucić tutaj. Amulet naszej mamusi. Dobra, zamknijmy. I przekręćmy. Ua! Ruszaj tymi malutkimi rączkami.
Ah, look! What happened? Why didn't it open? Let's find a way to open it.
No, tu mamy coś na dole małego. Ten misiek, tu. Tu widzisz? Tu, tu, tu. To małe. Hej, misiek. Już, już, dawaj.
What did you find?
No to.
It's rather small, but it looks like my paws might fit.
Trochę dziwne to. O. Dajesz, misiek.
Aha! It's a button.
Trochę nie wcelowałeś.
That's it.
Okej. Odsuń się. Co tam będzie?
It seems like the memory you share with her unlocked the door.
Okej, otworzyliśmy drzwi.
Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her.
Chodź ze mną, misiek.
It looks like we need 3 more.
No tak, były jeszcze trzy.
I wonder where this will take us.
A, chodź tu. Kolejna zjeżdżalnia. I jebut. Chyba raczej się tu nie wespnę. O, możemy na tym zagrać? Nie, nie możemy. O, możemy. Ale to chyba nie tak się gra. Coś powinno w to coś czymś uderzać, a nie na odwrót. Gdzie my jesteśmy? Jakaś kopalnia?
Well, this doesn't look too bad. <laughs> I hope the memory is close by.
Opona. Okej. Idziemy. Jakiś plac zabaw. A, wydawało mi się, że tam jakaś drabinka była. Ale to tylko mnie się wydawało. Szkoda, że tu nie możemy skakać, bym spróbował do tej opony się dostać. Co my tu mamy? Karuzela jakaś. Sowa. Cóż to za sowa jest? Sowa, sowa, chodź. O, jakiś przedmiot. Okej. Możemy dzięki temu przejść dalej. My ją wzięliśmy? Wzięliśmy. Czyli do czegoś ją wykorzystamy. Trochę się oświetlenie zmieniło. Idziemy dalej. Tup, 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 tup. Tup, tup. Tup. No nie wiem.
Whoa, over there.
O! Plac zabaw.
It looks like another memory across that bridge.
Co my tu mamy? Jakiś domek, tu jakiś rower, most, zamek. Plac zabaw? Chyba tak. Dzieciaki? Ciekawe. Ciekawe, czy jakieś dzieci spotkamy.
I zjeżdżalnia. Dla odmiany. Ui, nie. Ui. Ja trochę przedwcześnie tutaj zjechałem.
Is there a way up this tower?
O, mamy drugą sówkę. No dobra, zgaduję, że tutaj musimy się dostać, bo tu chyba nie wejdziemy. Nie. Nie jesteśmy tak przypakowanym dzieckiem, żeby się podciągać. Piaskownica, ciekawe, czy możemy w piaskownicy łopatką się pobawić. O, coś tam możemy zrobić, ale nie za dużo. To odrzucamy łopatkę i wracamy. Idziemy z powrotem. Tutaj chyba te słupki mamy włożyć. Oho, okej. Okay. Podejdźmy, podejdźmy. Dobra, zgaduję, że ich jest za mało, ale co mi tam? Spróbujmy. Okej. Jestem zbyt grubym dzieckiem. Jakiś obrazek. Plac zabaw. Skąd te dźwięki wszystkie? Trochę taki zużyty ten plac zabaw. To chyba z Czarnobyla przywieźli. A, tu mamy coś. Nie idziemy w takim razie. Otwarte. Co tu mamy? Okej, coś tu jest. Co nas interesuje? Okej. O, zmieniło się oświetlenie na zewnątrz. Chyba coś nieprzyjemnego się dzieje. Ktoś idzie. Ups. Okej.
Shh. We should be careful.
Dobra, musimy być ostrożni. Wejdziemy spokojnie, spokojnie. Dzieciaki uciekły. A, są nadal dzieciaki, tylko płaczą. Ach, to udźwiękowienie jest genialne w tej grze. Naprawdę. Zobaczmy, czy tutaj coś nas zainteresuje. O, mamy znowu. Znowu mamy. Tu wejdziemy? No, chyba tu musimy przejść. Tak, bo tutaj sówka druga blokuje. I będziemy mieli drugą sówkę. Trzecią sówkę. Tu mamy jakiś obrazek, ale trochę za jasno. Skąd w ogóle to światło? A, stąd. Lol. Nie. Stąd. Lol. No okej, dziwnie trochę, tak to źródło jest pomieszane. Ale mamy tutaj sówkę. Dzieciom niezbyt przyjemnie tutaj się dzieje. A. Jezu, jakie dźwięki.
Nie są to zbyt przyjemne dźwięki. Świat dziecka nie jest zbyt przyjemnym miejscem. Okej. Stopy. Dobra, może nie będziemy szli tam, gdzie stopy idą. Któż to jest? Któż to nas tutaj próbuje antagonizować? Niby plac zabaw. Okej, zgaduję, że tu jest tak, tu jest sówka. Nie możemy tego otworzyć, trochę za duży ten kamień. No ale mamy nad sobą oponę. I uda się? Pięknie, bezbłędnie. Za pierwszym razem mam tu jakiś obrazek. Co ten obrazek przedstawia? Kałużę moczu. Nie mam pojęcia. Ja. O, prawie. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. No, otwórz się. Dobrze. Te małe rączki są niezbyt zgrabne. To idziemy dalej. Mam już 3 sówki. Tam było chyba 6, czyli jeszcze jedną potrzebuję. Okej, to idziemy dalej. Te dźwięki są genialne, genialne. Fajnie, że tutaj nie jest tak często ten jumpscare, bo to by się w końcu znudziło. A miałem nadzieję, że tutaj kółka będą. No tu nic. Tutaj gdzieś możemy się dostać. Nie, tu jest chyba zarośnięte. Poza tym te dźwięki tam mnie nie zachęcają do tego, żeby się przedostać w ten rejon mapy. Uff, idziemy. No, tutaj chyba bardziej sensowne. Mamy łopatkę, a tu mamy jakieś ukryte przejście. Strasznie ukryte, bo od razu widać. I patrzymy. Stańmy. Ciemno. Sowa. Weźmy misio, przytulmy. A tu mamy jakiś obrazek. Misio, ja, ciemne drzwi. A za nimi chyba ktoś był. Czerwony człowiek jakiś. Ale by się zesrał ze strachu, gdyby teraz tu się pojawił. Lol. Uff, to by było dobre. To tutaj też mamy sówkę. Nie zauważyłem ją. Jak mieliśmy. Dobra, misiu. O! Tutaj mamy jakieś wejście. Dobra, to schodzimy.
Może was zaskoczę, ale to nie było wcale zaskakujące. Jedziemy dalej. F2 Hug Teddy. No dobra. Przytulmy Teddy'ego.
This place creeps me out. I hope your mother is okay.
Oj tam. O, mamy słupkę. Mamy słupkę. Dobrze. Idziemy do przodu. Po przyszłość, która nie wiadomo co przyniesie. O! Pojawiła się sowa. Co tam na dole jest? Lol, jakie dźwięki. What the hell? Okej, tędy mamy wyjść. Ua. Okej, to było dziwne. Idziemy w takim razie dalej. Przyjdź, przyjdź, do przodu, przyjdź. Huśtawka? A, działa huśtawka, dobrze. Ile jak mam 4 słupki, to chyba dość. Nadal nikogo nie widać. Tylko te stopy. Dziecko chodzi trochę jakby miało pełną pieluchę. Lewituje trochę jakby miało pełną pieluchę. To już kiepsko. What the hell. Nie no, te dźwięki są genialne. Bajer, po prostu bajer. Naprawdę duży plus. O, saving jakiś mieliśmy. Duży plus, że nie ma takich bezczelnych jumpscare'ów. O, chyba mamy już dość. Czy wejdę tu normalnie? Wszedłem normalnie. Dobra, dobra, dobra. Uda się, uda się. Tu mamy iść. Okej. Jak już jesteśmy, telefon mi się wyłączył, znaczy się latarka. Dobra, tamtędy wyszliśmy, tam byliśmy. Spoko. Kuchni. O, mamy kolejną kuchnię. Jezu, co to za obrazek? To jest twarz dziecka jakaś. Dziwne to. Okej. I idziemy w takim razie dalej. Dużo odgłosów, ale nic się nie dzieje. Ciekawe, czy coś się wydarzy, czy budujemy klimat. Znowu kroki słychać.
Ale tu wysoko. O! O, tu się pojawiły ślady, też ich wcześniej nie widziałem. No okej. Dość widoczne te ślady. Słupki. Obrazek. Plac zabaw, szopa, to chyba tam, gdzie nas zamknęło. Widzicie, że ciekawi mnie, co ta historia opowiada, bo już zdarzyło mi się grywać w takie gry, nie wiem, czy wam też, gdzie historia właśnie niewiele pokazywała, a takimi właśnie obrazeczkami pseudo schody, Stairway to Heaven, Heaven Stairs, z gwiazd schody, pokazywała nam, co się działo. No, przechodzimy przez barierę wspomnienia. Dobra, zobaczymy, co będzie w tym wspomnieniu.
All right then, one more time. But that's it.
Co to jest? Okej. To jest nasza mamusia, która wygląda trochę jak obcy. Pozytywka. Pozytywkę mamy. Tęczowy most.
Oh, finally. We must be getting closer.
Dobra. Dziwna ta pozytywka. Jezu. Ja się nie dziwię, że to dziecko jest takie poryte, jeżeli tą pozytywkę ciągle słuchało, tak jeszcze się śmieje. Pozytywka. No. Znów mamusia. I idziemy. I zjechaliśmy. O, czyli byśmy wrócili do domku.
We made it back.
Tak, wróciliśmy do domku. Czyli mamy za sobą jeden epizod. Fajny klimat, ale żadnego miejsca, żeby się naprawdę wystraszyć. Jak się wczuje, jak człowiek pogra w to trochę w ciemności i obejrzy to, co się dzieje. A dokładnie mówiąc, nawet nie obejrzy, posłucha, te dźwięki są niesamowite. To jest zdecydowanie najmocniejszy element tej gry. To naprawdę można się mega wczuć, mega poczuć to ciśnienie, ale nie było tego strachu rozładowującego. Chyba że mam się bać tego miśka. To bym mógł coś tłumaczyć. No coś tam kupiłeś? Dobra. Tak czy siak. Za tydzień zobaczymy, co się kryje za kolejnymi drzwiami, bo domyślam się, że tam wrócimy, otworzymy i pójdziemy dalej. I może wtedy będzie ciekawiej? Inaczej. No nie mogę powiedzieć, żeby nie było ciekawie. Tak czy siak. Na dzisiaj ode mnie tyle. See you.